Cześć, Marek Czeladzki, dawno mnie nie było. Dzisiaj o przyczynach bólu łopatki, dlaczego boli łopatka i okolice łopatki. Łopatka przede wszystkim łączy się z wieloma częściami ciała w górnej części tułowia. Mówimy tu o stawie ramiennym, stawie barkowo-obojczykowym, o żebrach, o połączenia są również z kręgosłupem, z szyją i samą głową. Także jakiekolwiek problemy w tych częściach ciała będą rzutowały ból, promieniowanie będzie bólu właśnie może być do łopatki albo okolic łopatki. I tak to się ma na przykład z kręgosłupem, gdzie do zmian może dojść i w samych dyskach, więzadłach, mięśniach zaopatrujących kręgosłup. Również często dochodzi do problemów, jeśli chodzi o ucisk na korzenie nerwowe. I tutaj mówimy o czy to odcinku szyjnym, czy to odcinku piersiowym. Ucisk na korzenie nerwowe będzie bardzo często dawał ból nie tylko w okolicach ucisku, czyli przy samym kręgosłupie, ale również ten ból może się rozlewać na okolice łopatki, okolice międzyłopatkowe, ale również tutaj do samej łopatki. Bardzo dużo połączeń nerwowych właśnie w tych okolicach może powodować to, że przy jakimś napięciu mięśni dojdzie do uwięźnięcia czy do ucisku na nerw, który zaopatruje samą łopatkę, ale również okolice czy mięśnie dochodzące do łopatki. Mówimy tutaj o kilku nerwach. Przede wszystkim o nerwie grzbietowym łopatki, który zaopatruje mięsień równoległoboczny. Jeśli będziemy mieli problem z tym nerwem, przywodzenie łopatki do kręgosłupa może się okazać trudne, ten mięsień nie będzie poprawnie funkcjonował. Dalej mamy mięsień czworoboczny, jego trzy części, górna, środkowa i dolna. Każda ma swoje zadanie, jeśli chodzi o ruch łopatki, czy to do kręgosłupa, w górę lub w dół. Mamy tutaj nerw dodatkowy. Dalej mamy mięsień, który jest również takim ważnym mięśniem, jeśli chodzi o funkcję łopatki, a jak nie pracuje dobrze, to łopatka odstaje. Myślę tutaj o mięśniu zębatym przednim, który faktycznie wygląda jak zęby. Natomiast zaopatruje ten mięsień nerw piersiowy długi i nerw piersiowy długi może być bardzo uciskany gdziekolwiek na swoim przebiegu, także do mięśnia zębatego przedniego i wtedy mamy problem właśnie z odstającą łopatką. A jeśli do tego ucisku dojdzie powyżej drugiego żebra, to łopatka będzie odstawała na całej swojej długości przyśrodkowej, ta krawędź będzie odstawała. Można to łatwo sprawdzić. Wystarczy wejść do mojego artykułu, odwiedzić mój artykuł na stronie, link masz poniżej i zobacz, jak można przeprowadzić łatwo test ścienny na łopatkę i zobaczyć, czy łopatka odstaje, czy nie.
Nerwy zaopatrujące samą łopatkę są dwa. Jeśli chodzi, spojrzymy na łopatkę od spodu, mówimy tutaj o nerwie podłopatkowym, który zaopatruje mięsień podłopatkowy. Mięsień podłopatkowy z kolei będzie rotował ramię do środka, rotacja wewnętrzna. Jeśli mamy problem z tym nerwem, no ta rotacja będzie bardzo osłabiona, ten mięsień nie będzie funkcjonował sprawnie. Można to specjalnie też również przetestować, jeśli chodzi o wywiad kliniczny z pacjentem, jak najbardziej. Natomiast na górze łopatki mamy nerw, który nazywa się nerwem nadgrzebieniowym, który dochodzi poprzez wcięcie łopatki do mięśnia nadgrzebieniowego, a później do mięśnia podgrzebieniowego. Przy problemie z tym nerwem, a nie zdarza się to często, natomiast warto mieć wiadomości na ten temat i warto to wiedzieć, że ten nerw może być uciśnięty tuż przy łopatce, czy to w samej łopatce, mówimy tutaj o wcięciu łopatki i to wcięcie łopatki na górze przechodzi więzadło poprzeczne łopatki, a przez to przechodzi nerw nadgrzebieniowy i tutaj jeśli dojdzie do takiego uwięźnięcia nerwu czy problemu z tym nerwem, to mamy problemy właśnie z funkcjonowaniem tych dwóch mięśni leżących na górze łopatki. Mięsień nadgrzebieniowy, jego główna funkcja to jest odwodzenie ramienia, a mięsień podgrzebieniowy będzie nam rotował staw ramienny na zewnątrz. No i w związku z tym te ruchy mogą okazać się niemożliwe albo mogą po prostu być problemy, możemy mieć problemy z tymi ruchami. To, co warto pamiętać, to, że oprócz nerwów oczywiście same mięśnie mogą być słabe, ponapinane i to też może powodować bóle w okolicach łopatki albo i samej łopatki. Jeśli chodzi o połączenia łopatki, warto zwrócić uwagę właśnie na staw ramienny. Łopatka daje panewkę, czyli miejsce zaczepienia głowy kości ramiennej, gdzie tworzy się staw ramienny, czyli praca, funkcjonowanie stawu ramiennego będzie miało wpływ na to, co dzieje się z łopatką. I teraz, jeśli jest ból w samym stawie ramiennym, jeśli ten staw nie funkcjonuje dobrze, doszło do urazu, podwichnięcia, dojdzie, czy do dyslokacji, dojdzie również do dolegliwości bólowej w łopatce bardzo często. Jeśli mamy problem ze stożkiem rotatorów, mięśniami stabilizującymi staw ramienny, to łopatka W 70% przypadku również będzie tutaj jej ruch będzie niezbyt dobry. Jeśli chodzi o natomiast dyslokację w stawie ramiennym, to tutaj 100% pacjentów będzie miało problemy z łopatką również. Problemy również w stawie barkowo-obojczykowym, czyli połączeniu między łopatką a obojczykiem będą rzutowały tutaj na łopatkę. Ból jak najbardziej może przechodzić, może być rzutowany do łopatki, także problemy z tym stawem, również z podwichnięciem, ze złamaniami obojczyka, szczególnie w 1/3 dalszej, tutaj bliżej ramienia, jeśli ten obojczyk nam się złamie, ból może właśnie być bardzo odczuwalny i w łopatce. Przecież tutaj mamy połączenie, jest to połączenie więzadłem kruczo-obojczykowym, które również jak nie funkcjonuje dobrze, ból może przechodzić na łopatkę. Tych połączeń, jeśli chodzi o górną część tułowia, łopatkę z innymi częściami, jest bardzo dużo. Problemy właśnie splot ramienny, szyja, głowa, łopatka, kręgosłup, staw ramienny i staw barkowo-obojczykowy. Na to zawsze trzeba tak holistycznie, całościowo spojrzeć. Te części ciała tak naprawdę funkcjonalnie są bardzo ze sobą powiązane, już nie tylko anatomicznie, ale funkcjonalnie. Także bardzo istotne, żeby na to spojrzeć tak holistycznie przy ocenie pacjenta. Przy rehabilitacji stawu ramiennego bardzo jest też istotne, aby zwrócić uwagę na rehabilitację łopatki. To wszystko na dzisiaj. Dużo więcej znajdziesz w moim artykule, który znajduje się na stronie. Tam podaję więcej problemów z łopatką. Tam znajdziesz również test ten ścienny, o którym już wspomniałem. Tam znajdzie się dużo informacji na temat strzelającej łopatki, również dużo ciekawych informacji, jeśli chodzi o rozdrażenie tego nerwu tutaj nadgrzebieniowego. Także zapraszam Cię do tego artykułu. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału. Trzymajcie się, to wszystko na dzisiaj. Cześć!